Jak co tydzień, w każdy piątek, godzina trzecia przyprowadziła nas, miłosierny Panie Jezu, do tej przezacnej krynickiej świątyni, w której Ty w tajemnicy miłosierdzia odbierasz szczególną cześć. Padamy na kolana przed Tobą, który jesteś bogaty w miłosierdzie i pochylasz się nad każdą córką i każdym synem marnotrawnym, nad każdą ludzką nędzą. A czynisz to tak, że doznający miłosierdzia czują się odnalezieni i dowartościowani. Wigilię uroczystości Wszystkich Świętych obok Ciebie, Panie Jezu, widzimy już oczyma naszej duszy rzeszę tych, którzy cieszą się radością nieba i wiecznym przebywaniem z Tobą. Ty sam, miłosierny Panie Jezu, do sekretarki Twego miłosierdzia, świętej siostry Faustyny powiedziałeś: gdyby dusze całkowicie zdały się na mnie, sam bym się podjął uświęcenia ich i obsypywałbym je jeszcze większymi łaskami. Dziękujemy Ci w tej godzinie łaski dla nas i całego świata za rzeszę tych, którzy zdali się całkowicie na Ciebie i osiągnęli chwałę nieba. Przez ich przyczynę zanosimy do Ciebie pokorne błagania, wołając:
Niech wszyscy święci modlą się za nami. Niech wszyscy święci modlą się za nami.
abyśmy dzięki ich pomocy wytrwale dążyli do tego, co się Tobie podoba, abyśmy roztropnie uznali to za prawdę i doskonale wykonywali na chwałę Twojego imienia.
Niech wszyscy święci modlą się za nami.
Abyśmy dzięki ich pomocy wiedzieli, jak wykonywać to, czego Ty, Panie, od nas żądasz, oraz byśmy wykonywali to zgodnie z powinnością i godnością naszych dusz.
Niech wszyscy święci modlą się za nami.
Aby dzięki ich pomocy Niepowodzenia nie osłabiały nas na duchu przez zniechęcanie się.
Niech wszyscy święci modlą się za nami.
Abyśmy z niczego nie cieszyli się, jak tylko z tego, co Panie Jezu miłosierny nas do Ciebie prowadzi.
Niech wszyscy święci modlą się za nami.
Abyśmy dzięki ich pomocy niczego nie pragnęli, co jest poza Tobą i bez Ciebie.
Niech wszyscy święci modlą się za nami.
Abyśmy dzięki ich pomocy nasze serca kierowali ku Tobie i byśmy wciąż boleli nad naszymi zaniedbaniami oraz czynili postanowienia poprawy.
Niech wszyscy święci modlą się za nami.
Abyśmy dzięki ich pomocy stawali się posłusznymi Panu Bogu, bez oporu, czystymi bez zepsucia, cierpliwymi bez szemrania.
Niech wszyscy święci modlą się za nami.
Abyśmy dzięki ich pomocy stawali się pokornymi bez udawania, wesołymi bez roztrzepania, poważnymi bez przytłaczania, bojącymi się Ciebie bez zwątpienia.
Niech wszyscy święci modlą się za nami.
Abyśmy dzięki pomocy świętych stawali się szczerymi, bez dwulicowości, czyniącymi dobrze bez zarozumiałości, wpływającymi na poprawę bliźnich bez wywyższania siebie, budującymi bliźnich słowami i przykładem życia bez obłudy.
Niech wszyscy święci modlą się za nami.
Zaraz po śmierci świętej Matki Teresy z Kalkuty nasz wybitny kompozytor Wojciech Kilar w jednym z wywiadów, mówiąc o niej, powiedział tak: Odeszła święta naszych czasów. Kobieta, która przez całe swoje życie służyła bliźniemu. Uczyła, jak dostrzegać Boga w drugim człowieku.
Pozostanie wzorem życia pełnego cnót, a dla nas wielkim wezwaniem do świętości. I dalej mówił: nigdy nie rozstaję się z książeczką o naśladowaniu Chrystusa. Matka Teresa pokazała nam, na czym polega to naśladowanie. Myślę, dodał, że najlepszym wyrazem żalu po jej śmierci będzie nasze osobiste wejście na drogę życia, którą prowadzi nas Chrystus Pan. Siostry i bracia, zakochani w Panu Jezusie Miłosiernym, już jutro przeżywać będziemy uroczystość Wszystkich Świętych. Uroczystość, która stawia przed naszymi oczyma tych, którzy cieszą się już radością nieba. Uroczystość, która stawia przed naszymi oczyma tych, którzy weszli i przeszli drogę życia, którą prowadzi nas Chrystus Pan. Ciekawa rzecz. I z pewnością to nie przypadek, bo zawsze mówię, że ich nie ma, że właśnie dziś, w Wigilię tej uroczystości, w tej katechezie, przychodzi nam zatrzymać się nad 70. punktem dzienniczka świętej siostry Faustyny, w którym pisze ona tak. Jezus tylko wie, jak ciężko i trudno spełniać obowiązki, kiedy dusza jest w takim stanie udręk wewnętrznych, siły fizyczne są zmniejszone, a umysł przyćmiony. W cichości serca powtarzałam sobie: o Chryste, dla Ciebie rozkosze i cześć i chwała, a dla mnie cierpienie. Nie opóźnię ani jednego kroku w pochodzie za Tobą, chociaż ciernie ranią stopy moje. Nie opóźnię, pisała, ani jednego kroku w pochodzie za Tobą, chociaż ciernie ranią stopy moje. Kochani, spójrzmy oczyma wiary w tej katechezie na tych, którzy kroczyli wiernie w pochodzie za Panem Jezusem, mimo iż ciernie bardzo dokuczliwie raniły ich stopy.
Myślę oczywiście o świętych i błogosławionych, za których jutro będziemy Panu Bogu dziękować. Niezwykły filozof, muzykolog, lekarz, chrześcijański misjonarz, a ponadto laureat pokojowej Nagrody Nobla Albert Schweitzer mawiał, że są ludzie, których życie jest darem ofiarowanym nie im samym, ale nam ludzkości. Piękne. Są ludzie, których życie jest darem ofiarowanym nie im samym, ale których życie jest darem ofiarowanym ludzkości. I takimi ludźmi, których życie jest darem dla innych, bezsprzecznie są święci. Ich życie to ogromny dar i ogromny potencjał właśnie nam ofiarowany. Święci to Boże dary, to Boży wybrańcy, którzy, jak pisała święta sekretarka Bożego Miłosierdzia siostra Faustyna, nie opóźnili ani jednego kroku, idąc za Chrystusem Panem. W 9 rozdziale Dziejów Apostolskich, w którym czytamy o nawróceniu Szawła, znajduje się dialog chrześcijanina mieszkającego w Damaszku, Ananiasza, z objawiającym się mu Chrystusem Panem. I kiedy Ananiasz mówi o Szawle jako o prześladowcy chrześcijan, jako o wielkim okrutniku, z ust Pana Jezusa padają wówczas słowa: idź, bo ja wybrałem sobie tego człowieka na narzędzie. Kochani, czyż to nie cudowne, że w powikłania, w nędzę naszego życia, czasem powiedziałbym nawet zgliszcza, czujne serce naszego Pana zsyła nam stosowne narzędzia w osobach odpowiednich świętych. Nie są oni wcale rzadkością. Tworzą rzeszę mnogą, powiedziałbym, jak gwiezdny pył. Zwykłym okiem może i nie zawsze ich zauważamy. Iluż to ustami mówi nam Pan Bóg nieprzerwanie, że jest, że myśli o nas i że nas kocha. Dużo częściej te usta nawet milczą, a wystarczają do tego celu dobre, uśmiechnięte oczy, upracowane ręce, nogi, wyczerpane z miłości i z poświęcenia serca. To są te Boże narzędzia.
To są święci, którzy nie opóźnili ani jednego kroku w pochodzie za Chrystusem Panem i własne życie zamienili w poemat miłości zarówno Pana Boga, jak i człowieka. Pamiętam sprzed 5 lat, kiedy raczkowałem jako proboszcz tu w parafii moją pierwszą wizytę w tym pięknym domu stojącym przy ulicy Leśnej, domu Ostoja. To dom wyjątkowy ze względu na częste pobyty w nim i celebrację mszy świętych przez błogosławionego prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego. Wówczas jeszcze mieszkały w nim członkinie Instytutu Prymasa Wyszyńskiego, siostry Jola i Ela. I na pamiątkę tego pierwszego spotkania w tym domu podarowały mi w prezencie książeczkę zatytułowaną Zdrój myśli z Krynicy. Zdrój myśli z Krynicy. Książeczka ta zawiera niepublikowane nigdzie indziej cytaty z homilii wygłoszonych przez prymasa tysiąclecia właśnie w tym domu. I na stronie 34 tej książeczki znalazłem słowa, które błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński wypowiedział w kaplicy tego domu 24 stycznia 1958 roku. A mówił tak: Wartość osobowa człowieka promieniuje na innych, bo jesteśmy członkami jedni drugich. Niesamowite. Wartość osobowa człowieka promieniuje na innych, bo jesteśmy członkami jedni drugich. Tak, bezcennym darem dla człowieka jest drugi człowiek. Dobry, święty człowiek, bo zły i nienawistny może być przekleństwem. I taki człowiek, dobry, miłujący, on promieniuje na innych. On jakby innym się udziela. Żyjemy przecież ze świętymi w jednej rodzinie, tej pięknej rodzinie Pana Jezusa. Mieszkamy, kochani, w najpiękniejszym pałacu Kościoła Świętego. I właściwie każdego dnia stajemy w galerii tych Bożych narzędzi, jakimi są święci. Dzięki temu żyjemy w kręgu tego, co świat miał najlepszego. Z pewnością to miał na myśli błogosławiony prymas tysiąclecia, mówiąc w Krynicy, że jesteśmy członkami jedni drugich.
Siostry i bracia, święci, za których jutro będziemy dziękować Panu Bogu, tworzą wspólną historię bohaterską. Są świętą dumą nas, których gromadzi miłość do Chrystusa Pana. Oni stanowią ciepło wychowawcze naszej rodziny. Oni nie żyją tylko, powiedziałbym, na zakurzonych ołtarzach, figurach czy obrazach, ale zespoleni z nami żywą miłością włączają się w nasze życie. I dlatego w tej modlitwie wprowadzającej dzisiaj do godziny miłosierdzia wraz z siostrą śpiewaliśmy: niech wszyscy święci modlą się za nami. Pamiętajcie, im więcej w nas wiernego kroczenia w pochodzie za Chrystusem Panem na wzór świętych, tym więcej w nas człowieka. Święci poszli za Panem Jezusem, zbliżając się do Jego wzoru. Oni noszą w swoim obliczu piękno Jezusowego oblicza i powtarzają piękno Jego życia ozdobionego cnotami. Męczennik II wojny światowej, błogosławiony ojciec Hilary Januszewski, był przeorem karmelitów trzewiczkowych w Krakowie. W kwietniu 1941 roku trafił do obozu koncentracyjnego w Dachau. Otrzymał numer 27648. Pracował na plantacji. Jak czytamy, wyróżniał się poświęceniem w niesieniu pomocy współwięźniom, ale wyróżniał się też i poczuciem humoru, który w tych warunkach był ceniony nie mniej niż dobre słowo. Chętnie dzielił się tym, co posiadał. Organizował w obozie spotkania modlitewne. Był apostołem nie tylko słowem, ale i czynem. I kiedy w 1945, tuż przed oswobodzeniem tego obozu, wybuchła epidemia tyfusu, zaangażował się w niesienie pomocy chorym. Nie uchronił się przed zarażeniem. Wycieńczony chorobą zmarł na parę tygodni przed tym, kiedy obóz został wyzwolony. Jeden ze współwięźniów tak napisał o tym ojcu Hilarym Januszewskim.
Patrząc na życie ojca Hilarego, rozumiało się bez komentarzy, że życie w sensie Chrystusowym jest przyjemnością, że chrześcijaństwo jest to kraj bez obaw i świat całkowitego bezpieczeństwa, że niebo zaczyna się tutaj, że tutaj jest wieczność, że na tej szczęśliwości nic nie może nam przeszkodzić w kroczeniu do niej, ani więzienie, ani katorga, ani głód, ani zimno. Nie opóźnię ani jednego kroku w pochodzie za Tobą, chociaż ciernie ranią moje stopy. To słowa 70. punktu dzienniczka siostry Faustyny, nad którym dziś się zatrzymujemy. Tak, właśnie święci, kochani, nie opóźniali ani jednego kroku w pochodzie za Chrystusem Panem, niezależnie od okoliczności. Stali się, jak ten wspomniany ojciec Hilary, nadzieją na zwycięstwo dobra, nadzieją na zwycięstwo lepszych stron ludzkiej duszy. Przed wielu laty, kiedy zespół Beatlesów osiągnął szczyty sławy, w jednym z wywiadów lider tego zespołu, którego znamy, John Lennon, powiedział: cieszymy się większą popularnością w swoim czasie niż Chrystus w swoim. I wtedy jeden z angielskich biskupów odpowiedział na tę bluźnierczą prowokację słowami: nic dziwnego, Barabasz, złoczyńca, w swoim czasie też był bardziej popularny aniżeli Chrystus. Siostry i bracia, no właśnie, za jaką popularnością my idziemy? Czy za popularnością taką, o jakiej mówił John Lennon? Czy kroczymy wiernie w pochodzie za Chrystusem Panem i za tą inną popularnością? Bo święci nie mieli drogi życia od początku cudownej, ale sami spalali w sobie zło tych czasów, w jakich żyli, by nam pokazać, że kroczyć w pochodzie za Chrystusem Panem trzeba zdobyć się na wyrzeczenie.
To jest szlak, który w tej wędrówce za Chrystusem Panem oni sami nam wyznaczają. Pomyśl, droga siostro i drogi bracie, na jakim etapie tego szlaku jesteś? Jakie miejsce w tym pochodzie zajmujesz? I czy jesteś wytrwała, wytrwały w tym kroczeniu za Chrystusem Panem, chociaż może, jak pisała siostra Faustyna, twoje stopy ranią ciernie, a może idziesz za światem i duchem tego świata, blichtrem, żałując czasu Chrystusowi, aby iść za Nim. Zastanów się. Miłosierny Panie Jezu, my klęczący tu przed Tobą, prosimy Cię, weź wszystkie nasze sprawy w swe wszechmocne ręce, szczególnie te, które nas dzisiaj zasmucają, jak i te, które trudno nam zrozumieć, albo z powodu których nie jesteśmy rozumiani. Pełni ufności wołamy do Ciebie.
Niech nas umacnia orędownictwo świętych. Niech nas umacnia orędownictwo świętych.
Niech nas umacnia w każdej potrzebie, z którą spieszymy do Ciebie,
Niech nas umacnia orędownictwo świętych.
we wszystkich naszych zwątpieniach, kłopotach i pokusach,
Niech nas umacnia orędownictwo świętych.
w godzinach samotności, utrudzenia i w cierpieniach,
Niech nas umacnia orędownictwo świętych.
w opuszczeniu, w smutkach i w niepowodzeniach,
Niech nas umacnia orędownictwo świętych.
w słabości, zniecierpliwieniu i zgryzotach sumienia,
Niech nas umacnia orędownictwo świętych.
w chorobie, zapomnieniu i samotności naszej.
Niech nas umacnia orędownictwo świętych.
Gdy inni nas porzucą i tylko łaska Twoja, Panie Jezu, będzie naszym wsparciem.
Niech nas umacnia orędownictwo świętych. Wielbić Pana chcę, radosną śpiewać pieśń. Wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest. Wielbić Pana chcę, radosną śpiewać pieśń. Wielbić Pana chcę, On źródłem życia jest.
Panie Jezu, w godzinie Twego konania, dla zasług Twej bolesnej męki, zanurzamy w Twoim miłosierdziu samych siebie, byśmy nigdy nie zapomnieli o Tobie, a w każdej chwili naszego życia, tej radosnej i tej pełnej bólu, umieli wiernie kroczyć w pochodzie za Tobą, z Tobą i dla Ciebie, Panie. Przemieniaj nasze myślenie, oczyszczaj nasze pragnienia. Niechaj spełni się w nas Twoja zbawcza wola. Spraw, abyśmy tak jak Ty, Panie, zwyciężali z miłością, zwłaszcza wtedy, gdy dotyka nas krzywda, niesprawiedliwość, zazdrość i złość innych ludzi. Pozwól nam, Panie, zanurzyć się w chwili ciszy w Twoim miłującym sercu i przedstawić Ci to wszystko, co nas boli i niepokoi. Panie Jezu miłosierny, ufamy bezgranicznie Twojemu miłosierdziu. Strzeż nas jako swojej własności. Wspieraj swą łaską.
Błogosław nas i tych, których Tobie zawierzamy. Błogosław naszą parafię i naszą umiłowaną Ojczyznę Polskę. Tak bardzo wierzymy w moc Twego błogosławieństwa. Najświętsze Serce Jezusa, ufamy Ci i w Tobie pokładamy nadzieję. Najświętsze Serce Jezusa, ufamy Ci i w Tobie pokładamy nadzieję. Najświętsze Serce Jezusa, ufamy Ci i w Tobie pokładamy nadzieję. Amen.